O te sto pięćdziesiąt metrów. E, chociażby na Powiślu mamy przy jednej z ulic trzy bloki, każdy szesnaście pięter, na każdym piętrze bodajże dwanaście mieszkań. Zakładając, że co druga osoba ma samochód, gdzie one mają na tych stu pięćdziesięciu metrach się pomieścić, żeby było taniej?
A jak jest dotychczas? A jak jest dotychczas?
Przyznam, że tego aż tak dokładnie nie śledzę, natomiast powstaje pytanie, powstaje pytanie, czy jednak ta podwyżka do sześciuset złotych nie jest zbyt drastyczna.
To może warto, dlatego że pani... Ale nie ma podwyżki żadnej, to jest nieprawda. Są dwa abonamenty. Jest jeden abonament, abonament dotychczasowy, trzydzieści złotych, obejmujący obszar około stu pięćdziesięciu metrów przy ośmiu parkomatach, które są w miejscu zamieszkania. Tu się nic nie zmienia. Dochodzi dodatkowy abonament, który jest ułatwieniem dla mieszkańców, to znaczy abonament, który wynosi sześćset złotych w skali roku, który można płacić w dwóch ratach. Pierwsza rata trzysta złotych płatne z góry i druga rata trzysta złotych, co daje kwotę czterdzieści dziewięć złotych, chyba niecałe pięćdziesiąt złotych w skali miesiąca. I stwarza warunki, w których to e, mieszkańcy na znacznie większym e, obszarze mogą zaparkować swój samochód. I to jest właśnie odpowiedź na pani pytanie.
Panie radny, pięćdziesiąt...
Jeżeli ktoś mieszka, ale sekundę, jeżeli ktoś mieszka właśnie w tym bloku, o którym pani mówi, może zaparkować znacznie dalej, co jest też wyjściem naprzeciw oczekiwaniom ze strony mieszkańców. I nie są to obszary wielkości dzielnicy, tych obszarów jest kilkadziesiąt, one zostały podzielone w stosunku liczby abonamentów do liczby miejsc, więc w tym zakresie one mogą się różnić obszarowo, natomiast dają, dają, dają znacznie większe możliwości zaparkowania tym wszystkim, którzy mają swoje abonamenty wykupione i szukają miejsca na zaparkowanie.
Panie, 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 panie radny, musimy kończyć, zapytam bardzo krótko.
Jest to nieprawda, że prezydent utrudnia. Wręcz przeciwnie, to jest wyjście naprzeciw oczekiwaniom
pięćdziesiąt złotych... Pięć,
Niech Rafał Trzaskowski nie walczy z kierowcami, panie.
mieszkańców. Ale Rafał Trzaskowski nie walczy z kierowcami, a Rafał Trzaskowski odpo- odpowiada na apele mieszkańców, takich jak chociażby Ochota i Żoliborz.
pięć, pa, pano, pięćdziesiąt złotych za...